Będziemy dzisiaj rozmawiać o segmentacji. Witam wszystkie nowe osoby oraz te, które były już na poprzednim. Będziemy rozmawiać na temat rynku i uwzględnieniem segmentacji działu. Ukazać w trakcie tego spotkania firmy Polsoft Engineering. Sobie sam problem angażowania czasu w nierokujących klientów. Powiem, dlaczego naszym zdaniem warto segmentować, ile na tym można zarobić. Troszkę powiem na tym, kto może na tym zarobić. Omówię etapy segmentacji, są możliwości, jeśli chodzi o głębokość stopniem angażowaniem do temat narzędzi. Myślę, że w takim bardzo telegraficznym skrócie to są te najważniejsze rzeczy, które chciałem Państwu przekazać. Nie chcę zabierać więcej czasu. Zapraszam do rozmów już prywatnie. Proszę jeszcze o zadanie pytań tych Państwa, którzy chcieliby zadać. Oprócz tego Excela, który chętnie przygotowujemy dla Państwa w razie wątpliwości taką analizę tych metod, także gdyby Państwo byli bezpłatnie coś takiego możemy dla Państwa przygotować. A o Excela wystarczy podesłać maila i ja takiego Excela odeślę, ewentualnie udzielę dodatkowych wskazań. No i zapraszam jeszcze na polsoft.pl segmentacja. Tych z Państwa, którzy nie widzieli, tam jest więcej informacji i przykładów na ten.